Szanowni Państwo, druk numer 11, druk numer 12 już jest za nami. W tym momencie przechodzimy do następnego punktu. W sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Wronki na lata 2015-2019. Panie Burmistrzu,
I ta zmiana, szanowni panowie, związana jest z jednym tylko elementem, mianowicie z chęcią wprowadzenia tutaj przedsięwzięcia pod nazwą dopłaty do cen wody ścieków dla osób fizycznych, dlatego że mamy to tak nieszczęśliwie jakby kalendarzowo ułożone, że taryfy ustala się na rok, ale od lipca do końca czerwca, natomiast dopłaty ustala się w skali roku budżetowego, czyli osobno na drugie półrocze i później osobno na pierwsze półrocze i później znów na drugie, kiedy już zmieniają się te taryfy. No żeby to ujednolicić, żeby nie trzeba było dwa razy do roku tych uchwał o dopłatach podejmować, to proponujemy wpisanie tego do WPF-u, w związku z tym będzie można tę uchwałę mówiącą o dopłatach skorelować dokładnie z okresem obowiązywania taryf. W związku z tym właśnie jest tutaj propozycja wprowadzenia tego przedsięwzięcia z limitem zobowiązań 1 640 000 złotych, w tym na lata 2015 820 i 2016 820.
czy do projektu uchwały koledzy mają jakieś pytania?
Jurek, nie ma Ten kasztan to
Jurek. Ten kasztan to.
Zostaw kasztan.
Jeśli nie ma pytań, dziękuję bardzo. Przechodzimy do następnego punktu.